Siostry i bracia, kolejny raz w bożonarodzeniowym okresie słyszymy tą Ewangelię, początek Ewangelii według świętego Jana. Słyszeliśmy po raz pierwszy ten tekst w samą uroczystość Bożego Narodzenia w ciągu dnia. Potem ta Ewangelia wróciła pod koniec roku, no i słyszymy ją po raz trzeci dzisiaj. Ten powrót poetyckiego hymnu wysławiającego tajemnicę Boga, który stał się człowiekiem, jest zaproszeniem, które Kościół nam daje, byśmy nie przyzwyczaili się do tajemnicy wcielenia, byśmy nie przechodzili nad tą prawdą o Bogu, który stał się człowiekiem, do porządku dziennego. Byśmy ciągle mieli wzrok utkwiony w żłóbek i słysząc te słowa powracające, nie przestawali się dziwić temu wielkiemu wydarzeniu, wydarzeniu, w którym Bóg przychodzi na świat. I by to zdumienie, to zdziwienie sprawiało, że będzie rodzić się w naszym sercu wdzięczność za ten wielki dar, dar wcielenia. Dzisiejsze czytania mówią nam, dlaczego właściwie możemy, powinniśmy być wdzięczni za ten wielki dar Boga, który stał się człowiekiem. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że poprzez wcielenie, poprzez to, że Bóg stał się człowiekiem, że narodził się Jezus, Bóg stał się bliski każdej i każdemu z nas. Tak bliski, że już bliżej nie da się być. Piękny jest ten obraz z pierwszego czytania mówiący o tym, że mądrość, możemy tą mądrość czytać jako mądrość wcieloną. Mowa o Jezusie, to jest zapowiedź wcielenia Bożego Syna. Rozbiła namiot pośród narodu wybranego, pośród nas. Również święty Jan w prologu mówi: Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród was. Dosłownie rozbiło namiot wśród was. Poprzez wcielenie, poprzez to, że Jezus się narodził, Bóg zamieszkał pośród nas. Stał się naszym domownikiem, stał się bliskim. Wkroczył w naszą ludzką rzeczywistość w sposób radykalny, bo y, przyjął za swoje wszystkie nasze doświadczenia, stając się człowiekiem. Wszystkie, bez wyjątku.
Żebyśmy nie mieli wątpliwości, że we wszystkich naszych doświadczeniach On naprawdę jest blisko, że wszystkie nasze przeżycia, sytuacje, w których jesteśmy, wydarzenia, które się dzieją, wszystko to, co przeżywamy, jest dla Niego ważne, że On o to wszystko się troszczy, że to wszystko jest objęte Jego miłością. Bóg jest Emmanuelem, Bogiem z nami, jest Bogiem bliskim i nie jesteśmy sami w żadnym naszym doświadczeniu. Nie pozostaje nic innego, gdy sobie to uświadamy, uświadamiamy, tylko dziękować. Dziękować za taką miłość Boga, który staje się bliskim poprzez wcielenie, poprzez to, że Jezus przychodzi na świat. Po drugie, możemy dziękować, powinniśmy dziękować za tajemnicę wcielenia, za to, że Bóg stał się człowiekiem, za to, że Jezus się narodził, dlatego, że dzięki Niemu uzyskaliśmy <clears throat> zupełnie nową tożsamość, że staliśmy się dziećmi samego Ojca. Pięknie święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu mówi, że Ojciec Niebieski związał z Synem, z Jezusem, błogosławieństwo dla nas, wszelkie błogosławieństwo. Związał z Nim wszelkie łaski, związał z Nim także szczególne wybranie każdego i każdej z nas. Związał z Nim wybranie do tego, byśmy stali się dziećmi Bożymi, synami i córkami Ojca. I rzeczywiście poprzez to, że Jezus stał się człowiekiem, możemy z Nim wejść w taką bliskość, w taką relację, że przez Niego stajemy się dziećmi Ojca Niebieskiego. To się już dokonało, siostry i bracia, w tajemnicy chrztu. To właśnie poprzez chrzest zostaliśmy zjednoczeni z Chrystusem i staliśmy się dzięki Niemu córkami i synami Ojca. Zobacz, jaka jest Twoja godność. Zobacz, kim jesteś, mówi nam tajemnica wcielenia. Naprawdę jesteś synem, córką Boga samego. Gdy sobie uświadamiamy tą prawdę, która jest owocem wcielenia, owocem przyjścia Syna Bożego na świat, to nie pozostaje nic innego, tylko dziękować.
I wreszcie, gdy wczytujemy się w te dzisiejsze czytania, to widzimy, że święty Paweł również przypomina nam, że takim motywem wdzięczności za wcielenie, za to, że Bóg stał się człowiekiem, za to, że Jezus się narodził, jest dar nadziei, którą otrzymujemy od Niego. Wiemy, czym jest nadzieja naszego powołania. Jezus przyszedł na świat, przeszedł ziemską drogą do nieba i pokazał, jaki jest cel naszego życia. Więcej, On nam pokazał, jaka droga do, celu, do tego celu prowadzi. Więcej, On jest tym, który mówi: jestem przy Tobie, weź mnie za rękę, ja Cię tą drogą poprowadzę, byś doszedł, byś doszła do celu, do Ojca, do domu. To jest nadzieja, którą otrzymujemy. Nadzieja polegająca na przekonaniu, że nie jesteśmy jakimiś wędrowcami przez życie, którzy błądzą, nie wiedzą gdzie iść, błąkają się bez celu. Życie każdej i każdego z nas ma cel. Tym celem jest dojście do Ojca. I w Jezusie mamy nadzieję, że dojdziemy. Święty Paweł mówi, taka nadzieja zawieść nie może. Jeśli Jego się będziemy trzymać, to dojdziemy do celu. Jesteśmy pielgrzymami nadziei, siostry i bracia. Nie jesteśmy wędrowcami błąkającymi się po świecie. I nawet jeśli nasze cząstkowe nadzieje się nie spełniają, jeśli nasze marzenia nie spełniają się tak, jakbyśmy chcieli, jeśli nasze plany takie doczesne, doraźne, większe albo mniejsze, nie znajdują swojego spełnienia, jeśli nawet te cząstkowe nadzieje się nie spełniają, to ciągle jesteśmy pielgrzymami nadziei, bo wiemy, dokąd idziemy. Dzięki temu, że Jezus stał się człowiekiem i stał się drogą, która prowadzi do nieba i naszym przewodnikiem. Gdy sobie to uświadamiamy, jakże nie dziękować za tajemnicę wcielenia, za tajemnicę tego, że Bóg stał się człowiekiem. Dziękujmy zatem, wpatrzeni w żłóbek, ciągle za to, że Bóg z miłości do nas przyszedł, że jest bliski, że daje nam nową tożsamość, tożsamość córek i synów Ojca i że wiemy, dokąd idziemy, że idziemy do domu. I prośmy o to, abyśmy trzymając się Jezusa, tam właśnie dotarli. Amen.